Pretty damn scary.
Tak.
Zapadł wyrok w głośnej sprawie tzw. grupy z Tłuszcza. Na sali sądowej obok baraniny zasiedli także wołowina i wieprzowina. Cielęcina przysłał zwolnienie lekarskie. Wynika z niego, że cielęcina jest bardzo niezdrowy. Chodzi o kłopoty z sercem. Podobno na sali sądowej wołowina się wściekł.
Jedzcie wędliny i mięsa Złoty Indyk. Będzie zdrowiej dla Was. Złoty Indyk. Zdrowy polski złoty.
Jeden telefon, 1000 znajomych. Wyjątkowy Siemens S40. Dostępny tylko w sieci Plus GSM.
Siemens, be inspired.
Maxwell House. Każda jego kropla kryje bogaty, mocny smak kawy. Cieszę się nim aż do ostatniej kropli.
Maxwell House. Dobry do ostatniej kropli. Skóra sucha wytwarza za mało lipidów. Nowość Vichy. Dzięki Nutrilogie skóra sucha znów samodzielnie wytwarza lipidy. Uczucie komfortu 24 godziny na dobę. Nutrilogie. Innowacja Vichy dla skóry suchej. Vichy. Źródło zdrowej skóry.
Teraz możesz walczyć z każdym papierosem. Pobij papierosa. Z Nicorette masz 2 razy większą szansę na sukces.
Zupełnie nowa princesa. Z nowym, delikatniejszym wafelkiem, który po prostu rozpływa się w ustach. Delikatna jak dotyk. Nowa, delikatniejsza princesa.
Czy można być własną pomocą drogową? Można. Tylko po co? Wybierz kompletny pakiet ubezpieczeń komunikacyjnych PZU SA i nie przejmuj się takimi rzeczami.
Z wodą przyjmujesz witaminy. Teraz twoja skóra może podobnie. Oto Palmolive Vitamins. Nowy niezwykły żel pod prysznic, który dostarcza twojej skórze odżywczą witaminę E, pomagając zachować jej młody wygląd. Weź prysznic z Palmolive Vitamins, by twoja skóra wyglądała młodziej. Nowy Palmolive Vitamins.
Robaczku, mój ty świętojański.
Pierniczek mój słodki.
Motylku ty mój. Żuczku kochany. To bzz.
Oj, bzz.
Robaczek.
Trudno przestać rozmawiać, gdy masz wyjątkowego Siemensa S40, a minuta rozmowy w Plusie kosztuje 5 groszy. Taki Siemens tylko w Plusie, robaczki.
To twój syn. Żartujesz. Mój syn nie potrzebuje. To jakiś wygłup?
Jedna matka i dwóch ewentualnych ojców.
Jestem twoim starym. Jak leci koleś? Kto zna chłopca o imieniu Scott? Jest moim synem.
Obaj wyruszyli na poszukiwanie syna. Czyjego? To nieważne.
Jesteśmy przyjaciółmi twojej matki.
Wszak ojcostwo to kwestia zaangażowania.
Scott?
Robin Williams, Billy Crystal, Nastazja Kinski. W komedii Dzień Ojca. Jutro o 15:25 w TVN.
14 lutego zapraszamy na film Zakochani. A już teraz na walentynkowy konkurs. Czy patronem zakochanych jest święty Walenty? A tak. B. Nie. Odpowiedz na pytanie i wyślij SMS o treści A lub B pod numer 7227. Do wygrania telewizor oraz odtwarzacz DVD, dzięki którym spędzisz wiele miłych chwil ze swoją walentynką.